Widzisz mnie?
Fajniejsze?
Widać was.
Witajcie lifterki i lifterzy. Dzisiaj jestem z członkinią ekipy WK Natką.
Dzień dobry wszystkim.
I dzisiaj nagrywamy kontynuację serii challenge'u Ćwok Challenge. Tak więc, jeżeli chodzi o zasady, w skrócie wytłumaczę, jak to będzie wyglądać. Mamy na kole fortuny różne aktywności fizyczne. Wszystkie będą opierać się wokół naszej sprawności na najróżniejszych płaszczyznach. Myślę, że mamy równe szanse, bo nie jest tutaj nic dedykowanego stricte tylko pod bieganie albo tylko pod ninja. Staram się urozmaicić te kategorie i też jest kilka kategorii od Natki. Za każdą przegraną kategorię dostajemy literkę, aż uzbieramy słowo ćwok. Wówczas zostajemy ćwokiem odcinka i tyle.
Ten, kto przegrywa, dostaje literkę.
Poprzedni odcinek nagrywałam z Michałem, ale Michał Owczarzak to Michał Owczarzak i nigdy z nim nie wygram w żadnym challenge'u. Także dzisiaj mam nadzieję, że sobie porywalizujemy i zapraszam gościa mojego odcinka do wylosowania pierwszej kategorii.
Nie wiem w sumie, co bym chciała wylosować.
Właśnie, mamy dwie kategorie Joker, w których możemy sobie wybrać. W czym chcemy się...
Pompki.
O nie, najgorzej.
Najmniej się tego spodziewałam.
No, a ja najmniej tego chciałam. Bo wydaje mi się, że ty jesteś mocna, jeżeli chodzi o klatę i wyciskania, a u mnie wbrew pozorom, jeżeli porównamy podciąganie, czyli pulę do wypychań, to jest żałosny stosunek.
No ja chyba też. No zobaczymy, ale ty więcej pracujesz z masą własnego ciała na treningach.
Pół roku rzeźbienia pod trójbój, żeby 2,5 kilo dodać, nie? Dobra, minuta, maksymalna liczba pompek.
Macie minutę, maksymalna liczba pompek. Klatka piersiowa musi dotknąć do suplementu z www.wkdzik.pl. Uwaga i start. Dobrze.
Słyszysz, jak gniota to pudło?
I macie do końca 30 sekund. Ostatnie 10 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Już ani jednego.
Koniec.
Ale spompowana klata.
No, ja sobie jednego nie zaliczam, bo zeszłam, a nie dotknęłam. To ile miałaś?
Chyba mniej niż ty, 11.
20. No dobra.
Gratulacje, mam ci.
To lecimy z konkurencją numer 2.
Tego jestem ciekawa.
To poczekaj chwilę. A mianowicie, algorytmowa część mojego mózgu, zainspirowana TikTokiem, zobaczyła wyzwanie siłowe na to, aby otworzyć arbuza siłą swoich nóg.
Co?
<laughs> Tak więc, siłą ścisku przywiedzenia naszych ud musimy otworzyć arbuza.
Tak, żeby pękł.
Tak. I nie pójdzie na zmarnowanie, jestem wielką fanką, także przez najbliższe 2 dni obalimy go tutaj.
Druga konkurencja, znana wam z TikToka. Gnieciecie go udami. Kto pierwszy, ten lepszy.
Albo kto w ogóle.
Uwaga, na stanowiska. Do startu, start.
Nawet się nie rusza.
Dawajcie, gnieciecie go.
Kusi, żeby rękami pomóc, ale ciężko jest w ogóle.
On nawet się nie zapada lekko, mam wrażenie.
On strasznie mocny był, jak wczoraj kupowaliśmy.
Nie?
Masakra, cięższy jak kamień. Jakbyście miały znieść kamienia.
Czuję się jak córka Juranda ze Spychowa. Ona orzechy pośladkami gniotła. Ja się tak czuję teraz.
Może pośladkiem.
No ja. A nie, no weź, no przecież się...
A można?
Nie możesz.
Kurde, no ciężki jest skubany. Myślałam, że będzie to łatwiejsze.
Na zasadzie dziadka do orzechów możecie rozkminić dźwignię. W sumie nie, bo to nie ma.
No, nic nie chcę, nawet nie drga.
No weźcie, nie dupą!
Pamiętaj.
Weź krzyknij, ja!
Nic a nic. Nie no, nie ma szans.
Nie no, ja to czuję, jak kość o kość mi trze. Pozdro. Wiesz co, po ostatnim kółeczku te wasze challenge nie mogę biegać od 4 tygodni.
No jak piłka lekarska.
Czuję, to jest pojebane są te challenge.
Ale tutaj props. Dziewczyna Gimpera zmiażdżyła arbuza.
O nie, już czuję.
Technika dowolna i testuj.
Rzeczywiście już czuję, kurwa, że ten.
Ale to bardziej tutaj ten trzeba.
Patrz, nawet jak rękoma się pomoże, to chyba nic, nie?
No, ciężki jest. No, nie no, ciężkie gówno. Dawaj mocno! Ziść!
Iść!
Z opóźnieniem.
Bieżnia. To jest wyzwanie Natki. I znowu TikTokowe, kolejne TikTokowe wyzwanie.
Ustawiamy bieżnię na prędkość 6,5 km na godzinę. Dajemy 5 stopni nachylenia i mamy minutę, żeby zrobić jak najlepszą kreskę eyelinerem na oku. I ta z nas, która zrobi ją równiejszą, wygrywa challenge.
Drugie algorytmowe wyzwanie. Obiecuję, że reszta będzie siłowa.
Oby wam Bóg oddał Wajsa. Wiusa.
To jest drugie niebezpieczne wyzwanie, jakie tu jest. W sumie nie, pierwsze. Jedyne. Kamień, papier, nożyce, która zaczyna. Wiedziałam, zawsze nożyce, zawsze wszystkie dajemy nożyce pierwsze.
1-0. 1-1. 2-1 będzie.
3, lecisz!
3-1. O kurwa.
<laughs> 3, 2, 1, ogień.
1. O kuźwa!
<laughs> No no, git!
Ile mam jeszcze czasu?
15 sekund! Ale możemy nagrać cały taki odcinek, no nie? Że malujemy się podczas biegu. 2, 1 i koniec.
No!
Ja, ale jestem pod wrażeniem, ładnie zrobiłaś.
O, ale się zgrzałam przy tym.
Nie jest źle, jak patrzysz na wprost, to jest prosto.
Tak o, zrobię do oceny.
No, z boku jest trochę gorzej, ale...
W stylu Amy Winehouse.
Dobra, zrobię zbliżenie.
Dajcie znać, co myślicie. Zęby całe.
Ładnie. Start. Kurde, no nie. Wyszłam. To już jest nie do odratowania. Nie no, już przeczekam te 20 sekund, bo to wiesz, jest tak, że robisz sobie cienką kreskę i ją pogrubiasz, pogrubiasz i masz w końcu na całym oku. To u mnie zadziała się taka akcja.
Widzisz mnie?
A najlepsze jest to, że ja na początku jak narysowałaś, wiesz, tylko pierwsza linia, jakby...
Wyglądała już dobrze i to jest ta typowa faza z poprawianiem, nie?
Tak! Tak!
No dobra, no to widzę jedną niedoskonałość, że odchodzi od linii taka odnoga mała, jest taki kleks.
O,
Mały. Teraz ty, tak?
ja mam w stylu Amy Winehouse.
No ty masz taką grubą krechę.
Ale jest bardziej estetyczna, mam wrażenie.
No nie wiem, Michał, musisz szczerze ocenić.
Czekaj jeszcze raz. Kurczę. Ciężko jest mi ocenić. Ja bym wam przyznał po punkcie i powiem dlaczego. Mogę powiedzieć?
No.
Bo tak.
Bo tak.
Bardziej podoba mi się, jeżeli chodzi o jakość, to u Natalii, bo nie ma tego kleksa. Więc dla Natalii punkt za jakość, ale u ciebie bardziej mi się podoba dynamika tej linii.
<laughs> Makijażu.
Nie, bo ta linia u ciebie tak się kończy ostro, nie?
Tak jak przód w bębkach.
Wiedziałam, że powie coś o BMC owca.
Więc daję wam po jednym punkcie. <clears throat>
Ale musimy brać jednego przegranego. No bo literkę ktoś musi zyskać.
No to ja jestem za tym, żebyście zagrały w papier kamień. Serio. Ja nie jestem w stanie, jeżeli mnie się pytacie, nie mogę wam powiedzieć. Wiesz, gdybyś ewidentnie albo Natalia, no to bym to powiedział.
Może Milana.
Do 3.
2-1. 3-1.
Czyli Natalia wygrała?
Tak.
Tak, czyli mamy po ci.
Ci.
Obie. Lecimy z kolejną.
Nie, z bardzo dobrej kreski, ogólnie nie ma lipy. Było takiego faila typowego, że wiesz, że taki szlaczek, nie?
<laughs> To dawaj ty nam wylosuj teraz.
Dobra. Drążek.
Drążek. Robiliśmy już oburącz u Agaty na odcinku, robiliśmy jednorącz w ćwoku z Michałem, a dzisiaj robimy w izometrii z brodą nad drążkiem.
Tak czy tak?
Dowolność jest pełna, czy podchwytem, czy nachwytem. Lecimy na maksymalny czas. Trzęsiawę na drążku.
To wejdźcie sobie i puszczam start. Jesteście gotowe?
Tak.
Start.
No, ciężko.
To jest rywalizacja między wami głównie, nie? Więc czas to tylko taki smaczek jest. Widzicie 20 sekund. Uważajcie na rdzenie kręgowe. No, czyżby Natalia pękała? Pękła.
No, pęk mi rdzeń kręgowy.
42 sekundy.
O, ale to była troszeczkę kategoria bardziej pode mnie, w sensie, że robię
47.
Git.
podciąganko.
Ale bardzo ładnie.
Ale było tak, że ja od początku walczyłam psychicznie.
Dziewczyny. Jestem z was dumny.
Że czekałam, aż zejdziesz, żeby też już móc zejść.
Ja też.
Nie czułam się pewnie. Ciwy. No, bardzo git miejscowe wybrałeś, żeby nagrywać serię.
O!
Siłowanie. Tej konkurencji jestem bardzo ciekawa i w ogóle Robur będzie dumny, jak zobaczy tą wstawkę na filmie.
Idealnie.
Wykorzystamy oczywiście jego stół do siłowania i co do jednego powalenia.
Piąta konkurencja, siłowanie na rękę, do pozycji, jak tam sobie ustalałyście.
Czyli taką samą odległość musimy mieć.
No dobra, spróbujmy. 3, 2, 1.
Jest kurwa krzep.
Jest ta krzepa!
Pozostała.
To jestem ćwo.
O, ale przechodzimy jeszcze do konkurencji, w których Natka ma dużą przewagę.
A ty tak mówisz od początku, no nie?
Między... <laughs>
I w każdej konkurencji.
Nie no, bo ten hip thrust cały czas jest na horyzoncie, a ja wiem, że od marca, lutego, marca nie robiłam pośladków, a takie większe ciężary na hip thrust targałam 3 lata temu przed trójbojem. Także wydaje...
Ja bicepsów nie robiłam kilka lat, więc...
No. Także jest hip thrust i jest jeszcze farmer, czyli biegowa konkurencja. Farmer. Piąta konkurencja? Piąta czy szósta już? Mniejsza.
Szósta.
Chód farmera z obciążeniem 10 kg w jednej ręce. Zasada, nie można oderwać pięty od podłoża. Lecimy od jednej studzienki do kolejnej przy paletach, która pierwsza.
To będzie chód na zasadach olimpijskich, tak jak był chód na 50 kilometrów.
Gotowe?
Tak.
Start!
Kurde! Za późno wystrzeliłam, ale nie wiem, czy oglądaliście, jak była olimpiada i był właśnie chód, oni idą w bardzo specyficzny sposób.
Mocno. No.
I my też się starałyśmy.
Jeszcze takie malutkie kroczki robią, no nie? Ale to już chyba bardziej ten...
I tak biodrami.
<laughs>
Olimpiada.
Przykro jest mi to mówić, Natka, ale ćwokiem jesteś.
Nie!
Odcinka. No dobra, raz miałam szansę z kimś wygrać, jak nagrałam z kimś innym niż Michałem Owczarzakiem.
Ale ty zawsze ze mną wygrywasz.
Nieprawda, bardzo często.
Prawda?
Teraz znam wszystkie wstawki, kiedy ty wygrałaś. Także został.
O, jestem ciekawa tej ilości wstawek. Wiesz, jedna wstawka się pojawi.
No i do góry, do góry, do góry!
Ale możemy dla zasady zrobić jeszcze ostatnią konkurencję. Żebyś, wiesz, udowodniła, możesz się odratować w ostatniej konkurencji. W imię remisu.
Lecimy.
Hip thrust max, one rep max. No serio wstyd przyznać, ale od lutego, marca może z 2 razy Bułgara zrobiłam i to jest mój trening na pośladki. Co daje się odczuć, nawet jak siedzę, to mam wrażenie, że wiesz, nie mam takiej amortyzacji jak wcześniej przy siedzeniu. To już wiesz, nie poszło z samego biodra, to już całe ciało, no nie?
Ale ustawienie...
A ty tak kontrolowanie robisz, każdy ruch.
Ale bo wiesz, ustawienie to jest serio Połowa sukcesu w hip thruście. Siła i ustawienie. Jeśli macie niewygodne ławki na siłowni do robienia hip thrustów, to róbcie jednonóż. Bo wtedy jest dużo mniejsze obciążenie, jest dużo mniejsze ryzyko, że coś sobie zrobisz.
No. I nawet bez obciążenia czuć, że pompuje mocno ten poślad, nie?
Tak.
Ten hip thrust.
A później wystarczy hantel 5 kilo dorzucić.
Nie no. U ciebie amerykański spokój wszyscy. To jest moja życiówka.
No ale kobieto.
Weszło, no. Rzadko się testuje maksy w tym ćwiczeniu, no nie? Raczej się w tym zakresie 12-15 operuje.
No.
Dobrze. Wolne podejście być.
To już mnie szczerze stresuje. Jak rekordzik w martwym.
Tutaj nic się nie może złego takiego stać.
Przechyliło mnie do tyłu. Nic złego nie może się zdarzyć. Ładnie.
Ładnie.
Teraz musisz to zrobić.
Ładnie.
Mocno. Mocno. Jest.
Takie chyba niedopięte.
Dobra, myślę, że na 170 bezpiecznie jest sobie podać rękę i powiedzieć git robota.
A to jest 170?
170.
Wszystko spoko, ale kolce biodrowe, nie? Już takie zgruchotane te kości.
No. Nauczone na błędach naszych chłopców. Może warto odpuścić wcześniej. Gratuluję, Nat, odratowałaś swoje miano ćwoka. Nie jesteś ćwokiem absolutnym. Jesteś małym ćwoczkiem. Ja ci dziękuję bardzo za udział w odcinku.
Ja też dziękuję.
I możecie pisać w komentarzach, bo z tym był największy problem, jakie propozycje kolejnych ćwiczeń mogłabym wykorzystać w tej serii i kogo zaprosić do Ćwok Challenge.
Ja mam pomysł. Robur bardzo chciał.
I wtedy dużo osób też pisało o Roburze, bo Robur nie lubi przegrywać i o tym już wiemy.
No.
Także no Robur chyba pójdzie na kolejny strzał, ale możecie dać znać w komentarzach właśnie, jakie propozycje ćwiczeń wykorzystać.
Zróbcie. I dziękuję Ci bardzo, Nat, za udział w odcinku.
Nie, dziękuję.
I też chciałam Was zaprosić do niej na kanał, bo Natka już się zrobiła youtuberem, już ma pełno filmików w zapasie.
O nie! Zauważyliście już te zmiany w moim mózgu, już zaczynam myśleć algorytmem YouTube'a, no nie?
No. Ale tutaj muszę Ci powiedzieć, że bardzo dobrze prosperujesz, bo masz filmy w zapasie, a ja od początku pamiętam, że wiesz, rzeźbiłam co do dnia, żeby jakoś tam wyrobić z tym jednym filmem w tygodniu, a ty już masz, nie wiem, 5 filmów w zapasie do wstawiania, także wpadajcie do niej na kanał, bo będzie co oglądać i też mamy tam wspólnego vloga treningowego nagranego.
Aż tyle to nie. Tak, i niedługo też nagrywamy razem podcast.
Możecie też wpadać na nasze Instagramy, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Widzimy się już za tydzień na kanale Dźwigaj Dziewczyno.
Pa!
Pa!